Witam w mojej winnicy. Dzisiaj nagrywanie pod daszkiem, bowiem po wielu, wielu dniach zaczęło padać, a pogoda mówi: sprawdzam. Kto prowadził dobrze krzewy, kto właściwie zajmował się nimi, kto właściwie je ochraniał, to teraz będzie zbierał zdrowe owoce. U mnie jak na razie wszystko zdrowe. Pokażę Wam zaraz pod parasolem kolory liści, kolory gron. No i powoli trzeba będzie zastanowić się nad zakupami do produkcji wina. Zapraszam. Johanniter. Na górze pasierby wyskoczyły znowu. To już będzie trzecie ogławianie. Zobaczymy, jak tam ze zdrowotnością. No nie jest źle. Tu nic się nie dzieje. Grona. To jest zdrowiuszkie. Myją się. Myją się. 2 tygodnie upałów. To była masakra po prostu. Ale wszystko pięknie. Cukry wczoraj pomierzyłem przed deszczem. 19,5 Brixa. Także jeszcze troszeczkę. Tak przy okazji, jeżeli chodzi o upały, to mamy wrzesień, a ogórasy cały czas rosną. I to takie ogromne. Pięknie. O, tu jeszcze dwa. Moja Ada się zajada nimi. Muszę walczyć, żeby chociaż trochę kiszonych zrobić. No dobra, idziemy do hibernala. Po drodze sadzoneczki też wypuściły na górze pasierby. Dzisiaj będę właśnie je ogławiał. Tak. Mam nadzieję, że ten parasol nie przeszkadza. <laughs> Pięknie drewnieją. No i pasierby ogromne. To świadczy o tym, że krzewy zdrowe. Hibernal. Ale kolorki piękne. No i co najważniejsze, wszystko zdrowiusie. Wspaniale. No tu troszkę mniej pasierbów, ale też są. Gewürztraminer już różowiutki. Pięknie, pięknie, pięknie. Wspaniale to wygląda. A jak liście?
O, nie ma tutaj mączniaka na razie, przynajmniej nie widzę tak na szybko. Wszystko dobrze, ale też o głowie zaraz dzisiaj, bo niebawem wyskoczy. Niebawem wyskoczy. Zweigelt przy ścianie. Mam tu troszeczkę jakby mączniak wystąpił na pasierbach, leciutki, prawdziwy. Tak jest. No ale teraz to już nie problem. Teraz mączniak już nic nie zrobi gronom, które też są piękne. Te akurat pod okapem rosną, więc w miarę suche. Zmierzyłem wczoraj też Zweigelta 20 briksów. Także jeszcze troszeczkę do 23, do 22. Czekamy, czekamy, ale zbiory niebawem. Więc dzisiaj będziemy robić zamówienie. Zrobię go wspólnie z Wami. Powiem co po kolei i co jak. A zaraz jeszcze zmierzę Gewürztraminera. Te pomiary w deszczu to nie mają za bardzo sensu, ale tak dla treningu można by zobaczyć, ile w deszczu będzie miał, po deszczu będzie miał Gewürztraminer. Zimno się zrobiło. No po 33, po 35 stopniach, jak się zrobi 20, to prawdziwa zima. Dobra. Jakaś jedna jagódka. Ciach, ciach. No. Uciskamy kropelkę. Albo dwie. Pestki niepotrzebne. A jeszcze troszkę. Gewürztraminer, ale słodki. Zobaczymy, ile będzie. 22,5. Nieźle. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w okienku refraktometru. Tak to właśnie wygląda. 20, 21, tak. 21, oj, pomyliłem się, czy nie, bo tu nie widzę. 21, no 22 powiedzmy, to i tak nieźle. 22,5, 21. Wszystko pięknie i wspaniale. Idziemy teraz do piwnicy.
Przygotujemy listę zakupów, opowiem Wam trochę o środkach, które kupuję, a później będą, jak zwykle, odpowiedzi na pytania. Do zobaczenia w winiarni. No i znowu tak się złożyło, że minęło kilka dni, bo jakieś tam obowiązki wystąpiły, ale już jestem. No i dobrze. Ja mam tu zamówienie przygotowane, nie będę Wam pokazywał, bo i tak nie za dużo Wam powiem. Aha, no i najważniejsza sprawa. Obiecywałem Wam na początku roku, że opowiem Wam o produkcji wina. Stwierdziłem jednak, że gdybym chciał opowiedzieć Wam tak dokładnie od początku do końca, to <laughs> zabrałoby to chyba z 4 godziny. Więc zdecydowałem się na to, że na razie załatwimy sprawę zamówienia. Opowiem Wam, co będę zamawiał. To też będzie troszkę tam o produkcji wina, bo mam zamówienie tak po kolei poukładane, zgodnie z czynnościami przy produkcji wina. No a później, jak już zbiorę owoce i będę coś robił, to po prostu będziecie oglądać i to chyba będzie najlepszy sposób na opowiedzenie o sposobie produkcji wina. Jeszcze jedna sprawa taka, że nie będzie to przepisu, nie będzie to przepis na wino. Coś takiego jak przepis na wino nie istnieje. Istnieje tylko technologia produkcji, bowiem każdego roku owoce są inne, mają inne parametry. Robimy też inne wino i dlatego za każdym razem, jak czy robimy wino wytrawne, czy półwytrawne, czy słodkie, stosujemy inną technologię produkcji. Także <laughs> jak ktoś Wam pokazuje jakiś film i mówi w nim o przepisie na wino, to nie oglądajcie go. To jest bez sensu. Dobrze. Jak już wcześniej mówiłem, robię białe wino z wyższym cukrem resztkowym i czerwone wino tylko i wyłącznie wytrawne. Także do tych dwóch rodzajów win robię zamówienie. I teraz najpierw opowiem Wam o enzymach. Enzymy to są takie środki, które dodajemy do młynka, później do moszczu, przy sedymentacji i tak dalej, które powodują to, że moszcz jest, oczywiście, że wino jest lepsze, to wiadomo, ale że kolejne etapy wina przechodzą bardziej gładko. I tak, do białego wina, do młynka dodaję Safizym Press.
To jest taki enzym, który powoduje to, że w łatwiejszym stopniu przebiega wyciskanie. No i oprócz tego ma tam jakieś działanie też na sok, wyciąga ze skórek i z miąższu wszystko co najlepsze do białego wina, bo wiemy, że białe wino oczywiście nie fermentujemy w miazdze, tylko fermentujemy moszcz, sam moszcz. Inaczej jest z czerwonym winem. Czerwone wino, jeżeli chodzi o czerwone wino, to fermentujemy miazgę. No tak, i Safizym Press dodaję do białego wina i tak, żeby tak no jak najkrócej powiedzieć, to dzięki temu mam więcej soku i ten sok jest trochę lepszy. Dawkowanie to 0,03 grama na litr. Zamawiam do moich ilości 5 gram, czyli jedno opakowanie Safizym Press. Następny enzym, i tutaj w przypadku jedynie wina czerwonego, to Safizym Cool Plus. Dodaje się go 2 godziny po młynku, czyli po zgnieceniu owoców, i on ma za zadanie złagodzić garbniki. Dawkowanie to 0,05 g na litr przy zimnej maceracji i 0,02 g na litr przy ciepłej maceracji. Zimna maceracja no to w okolicach 5 stopni, jeżeli chodzi o czerwone wino. Następny enzym to Safizym Clean w przypadku białego i czerwonego wina. I tu go dajemy po 6 godzinach po młynku. I to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o te trzy enzymy, Safizym Press, Safizym Cool Plus i Safizym Clean, że nie można ich dawać razem. Trzeba je dawać w odpowiedniej kolejności i w odpowiednim odstępie czasu, ponieważ jeden enzym może zniwelować działanie drugiego. I to jest właśnie taka tajemnica. 2 lata temu się pomyliłem, dałem odwrotnie, ale już teraz mam taką wiedzę, że właśnie w ten sposób. Jeszcze raz powtórzę. Safizym Press do młynka, czy tam po młynkowaniu od razu. Safizym Cool Plus w przypadku odmian czerwonych 2 godziny po młynku i Safizym Clean białe i czerwone 6 godzin po młynku. I ostatni enzym to Spritzer Color do czerwonego wina. Przed samą fermentacją się go daje, on powoduje to, że intensywność koloru jest znacznie większa. Dawkowanie 0,02 g na litr.
Jeżeli chodzi o usuwanie białek i goryczka, to dajemy bentonit. Tutaj chodzi o usuwanie białek z białego wina i PVPPDC przeciwko goryczce. Razem z bentonitem dajemy go. Bentonit Top Gram 1 gram na litr, PVPPDC 0,25 grama na litr. Kolejna sprawa to drożdże. I to już od kilku lat do białego wina daję HDT18, a do czerwonego wina HDS135. One mają bardzo fajną, jak dla mnie, zaletę, czyli małe zapotrzebowanie na azot. Nie trzeba się tak martwić o pożywki podczas fermentacji. Jak się da troszkę za mało, to nie powstają żadne problemy. Kolejna pożywka to fosforan z tiaminą. 0,2 grama na litr. Pierwsza dawka po dobie, druga dawka, gdy jest 1/3 cukru. I Spring Ferm, tak samo pierwsza dawka po dobie, druga dawka, gdy jest 1/3 cukru, też 0,2 grama na litr. No i bardzo ważny środek, czyli pirosiarczyn do odkażania moszczu podczas maceracji. Są przeciwnicy dawania pirosiarczynu, są zwolennicy, ale ja powiem jedno. Drożdże same produkują siarkę, więc warto sobie pójść w tym kierunku moim zdaniem. Do win, które mają jakiś tam cukier resztkowy, który chcemy zachować, czyli win półwytrawnych, wytrawnych, warto dać sorbinian potasu razem z pirosiarczynem. Ważne, żeby on był dawany razem z pirosiarczynem. To nam zapobiega restartowi w butelce, wybuchaniu tych butelek, no i jakiś tam skażeniu wina. Do czerwonego wina daję też witaminę C, czyli kwas L-askorbinowy. On powoduje, że kolorek jest bardzo fajny. O, taki fajny jak ten kolorek. Dzisiaj właśnie otworzyłem sobie znowu Zweigelcika.
Trzeba robić nowe winko, takie dobre. Jeszcze jedna fajna rzecz później do wina, które tam sobie dojrzewa w butli przez jakiś czas. Daję takie tabletki Flor Stop. Zapobiegają one powstawaniu kwiatu winnego. Jak możecie zaobserwować, nie wiem, czy zauważyliście, że czasami jak jest góra butli, ta końcóweczka tam na górze, to powstaje taki jakby oleisty taki osad i to właśnie to powoduje, że te tabletki powodują, że tego tam nie ma. Fajna rzecz, radzę to sobie kupić. Do trzymania piro, pamiętajcie, że jak piro kupicie, ja kupuję pół kilo, więc rozsypuję od razu do mniejszych pojemników, bo piro bardzo szybko się utlenia i traci swoje właściwości, więc najlepiej po zakupie od razu rozsypać do takich malutkich pojemników, nie wiem, ile on tam ma, 300 ml, czy 200, czy 100, nie wiem. I otwieram pierwszy pojemnik, no to wiadomo, otwieram przed fermentacją, później drugi pojemnik do zatrzymania fermentacji, trzeci i czwarty pojemnik przy kolejnych etapach produkcji win. Fajnie zaopatrzyć się w argon. Ja już w ogóle to chyba wcześniej mówiłem na filmach, jeżeli chodzi o takie narzędzia. Tu mamy argon, który wpuszczam do butli później przy dojrzewaniu wina, jak sobie stoi to winko, żeby oddzielić go od powietrza. Właśnie doszedł mi nowy pH-metr. Tutaj mam próbówki z podstawką, różne tam menzurki, pipety. Zobaczycie to później wszystko na filmach. No teraz nie sposób jest opowiedzieć, bo musiałbym po prostu zrobić cały proces mierzenia kwasowości, czy inne pomiary pokazać Wam, a to jest bez sensu, bo nie mam jeszcze wina i moszczu. Także zobaczycie to wszystko. Taka rurka do ściągania wina, fajna rzecz, z takim, to jest z nierdzewki zrobione, sztywne. No, zobaczycie to wszystko w późniejszym etapie. Wiem, że to wszystko wydaje się zagmatwane, takie informacje trochę chaotycznie może podane, ale uwierzcie mi, jak dotrwacie ze mną do końca produkcji wina, jak pooglądacie kolejne etapy produkcji, to zobaczycie, że wszystko stanie się bardzo jasne i bardzo proste. A teraz gładko przejdę do odpowiedzi na pytania. Po troszkę winka, żeby się lepiej odpowiadało.
Łyczek. Pani Atanazy Pernat. 2 tygodnie temu. Wiem, o co chodzi. Od ostatniego <laughs> filmu minęły 2 tygodnie. No tak się, jak mówiłem, tak się akurat złożyło. Trochę było obowiązków, trochę rzeczy do zrobienia. Mam nadzieję, że następny film będzie troszkę szybciej. A mam plany, żeby Wam pokazać winobranie, na którym byłem w zeszłym roku. Może mi się uda jutro taki filmik wrzucić i zrobić. Artur Baj. Winnica pierwsza klasa. Wzór do naśladowania. Czy robi Pan wino tylko z jednego gatunku, czy miesza Pan różne białe odmiany? No, mówiłem, jeżeli chodzi o czerwone wino, no to tylko z jednego, czyli z Zweigelta, a jeżeli chodzi o białe odmiany, to Johanniter, Hibernal i Gewürztraminer. <laughs> Mam tak na tyle mało odmian winorośli, że nie mogę sobie pozwolić na wino odmianowe, bo to byłoby bez sensu, za małe ilości, za duża możliwość utlenienia, bo pamiętajcie, im mniejsza ilość, tym większa możliwość utlenienia, tym większy kontakt z tlenem, a może raczej trzeba by powiedzieć, że tlen ma większy wpływ na wino. No i jeszcze druga część pytania pana Artur Baj. Do jakiego poziomu cukru pan czeka ze zbiorem? No mówiłem w poprzednich filmach, staram się, żeby to było, żeby osiągnąć 22 briksy, czasami jest trochę za dużo, czasami jest 23, 23,5, a czasami jest trochę mniej, czyli 21. Tak naprawdę nie ma to znaczenia, ile tego cukru się ma, o ile jest go więcej niż 20 briksów, ponieważ jeżeli jest więcej niż 20 briksów, to wino ma mniej więcej 11,5% alkoholu, co pozwala utrzymać zdrowotność wina. Wojtek. Jeżeli winko smakuje tak, jak wygląda, to tylko pozazdrościć. Winniczka wzorowa. No cóż mogę powiedzieć, mi smakuje. Naprawdę mi smakuje. Na jednym pana wcześniejszym filmie zauważyłem młode sadzonki rosnące tuż obok starego krzewu. Czy poleca pan ten sposób wymiany odmian? Ja generalnie nic nie polecam. Natomiast jeżeli chodzi o te dosadzanie sadzonek obok starego krzewu, no dla mnie to jest bardzo prosta sprawa. Nie mam dużo miejsca, nie mogę wykarczować jednych krzewów i czekać tam, nie wiem, 2 lata czy 3, żeby nowe zaczęły owocować, więc sobie trzymam 2 lata przy starym krzewie. Czy to będzie miało jakiś wpływ? No nie sądzę, no po prostu tylko trzeba będzie delikatnie usunąć później stary krzew, tak żeby nie uszkodzić korzeni nowego, no i tyle. Także no No tak to wygląda. Dalsza część pytania pana Wojtka. Mam 40 sztuk Leona Marszałka, który będę wymieniał na coś ambitniejszego i będę mógł robić lepsze winko. W pełni się z panem zgadzam. Leon i Marszałek to naprawdę już trzeba mieć totalną wiedzę, żeby z tych odmian zrobić dobre wino, ale piłem takie wino i jeżeli już się zrobi wino z Leona i Marszałka, to jest naprawdę wyśmienite. No ale to trzeba naprawdę się bardzo, bardzo dużo uczyć. A <laughs> najgorsze w Leonie i Marszałku to jest odszypułkowywanie. Masakra. Grona, jagody się po prostu strasznie ciężko odrywają od szypułek, no i przede wszystkim są bardzo malutkie. Uzer. Witam. Pytam tak z czystej ciekawości, czy wystawia pan swoje winka na konkursy winiarskie? Pozdrawiam. No nie, nie wystawiam. Myślę, że mówi pan o jakichś wielkich konkursach winiarskich. No tam to trzeba wysłać po kilka butelek. <laughs> Jeszcze niejednokrotnie trzeba zapłacić, więc po prostu nie interesuje mnie to. Natomiast polecam organizację na takie spotkania winiarskie. Jeżdżę do znajomych, którzy mają tam hektarowe winnice, nie jakieś kilkudziesięciohektarowe, ale do takich mniejszych wytwórców wina. Każdy przywozi swoje winko, robimy degustację w ciemno i w ogóle polecam taką zabawę, jeżeli macie gdzieś jakiegoś znajomego, który robi wina, najlepiej dwóch, spotkać się, ktoś, żeby nalał to wino do kieliszków, żeby nie było wiadomo, w jakim kieliszku jest jakie wino. Oczywiście pod kieliszkiem musi być podpis, czy powiedzmy jakaś tam nalepka przyklejona, tak żeby nie było widać. I oceniamy wino, próbujemy, to jest naprawdę świetna zabawa. Najlepiej oceniać wino w skali 100-punktowej. No to trzeba poczytać o tym, nie będę teraz opowiadał, bo szkoda czasu. I czasami jest wielkie zaskoczenie, bo wino, które tobie się wydaje na przykład, że jest wyśmienite albo no dobre powiedzmy, okazuje się, że większość oceniaczy oceni to wino źle, no i nagle zdajesz sobie sprawę, że masz przed sobą na przykład 4 kieliszki i to wino oceniasz jako słabe, a później się okazuje, że jest to twoje wino. Albo jest jeszcze druga strona medalu, że oceniasz to wino jako bardzo dobre i okazuje się, że jest to właśnie twoje wino. To wtedy jest naprawdę radocha. Mirek Kowalski. Ja mam rondo, gołubok i caberneta. Fajne winko wychodzi. Niestety w tym roku mróz zrobił swoje i wina będzie jak na lekarstwo. No niestety, no taki rok był. Dużo mam znajomych, którzy mają 80% straty.
I boleją nad tym. Edek. Czy mogę przesadzić trzyletnią winorośl, która jeszcze nie owocowała? Kiedy to zrobić najlepiej i czy na przyszły rok puścić już na owocowanie? No, absolutnie nie w trakcie sezonu. Teraz mamy już końcóweczkę, ale warto jeszcze zaczekać do grudnia, stycznia i wtedy można przesadzić. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem przesadzania, bo przesadzałem już kilkukrotnie krzewy i one gdzieś około 3 lat boleją nad tą sytuacją, czyli nie rodzą, słabo rosną i tak dalej. Ja uważam, że lepiej posadzić młodą sadzonkę, a stary krzew wywalić. No można robić to na przykład w ten sposób, tak jak ja tam wcześniej mówiłem, że dosadzam i po kilku latach wywalam stary krzew. Bekier 3. Będzie pan sprzedawał sadzonki? Nie, nie będę sprzedawał, bo najlepiej sadzonki kupuje się z profesjonalnych szkółek, takie sadzonki, które są przebadane, a takie sprzedawanie sadzonek jakichś takich, wie pan, hodowanych gdzieś tam w ogródku, czy nawet na jakiejś tam większej plantacji bez badań, to jest naprawdę brak dbałości o klienta. To się zarabia na tym, ludzie tak robią, ale nie kupujcie takich sadzonek, to jest bez sensu. Jarosław Wojtel. Jeszcze niedawno nie wypiłbym wina wytrawnego, a teraz to tylko takie. Super. Szczególnie białe. No <laughs> akurat ja białe to wolę z takim minimalnym cukrem resztkowym, no ale o gustach się nie dyskutuje. Każdy pije to, co lubi i tyle. A wszystko zaczęło się od odwiedzin winnicy Anna de Croy, okolice Słupska i degustacji. Uwielbiam odwiedzać winnice, uwielbiam w nich degustować, uwielbiam posłuchać, co właściciele mówią o swoim winie, o uprawie, a mam akurat tą przyjemność, że znam wielu, wielu winoogrodników, wielu winiarzy, z którymi mogę posiedzieć do rana i posłuchać. Nie, nie mówię o tym, co robię im, <laughs> tylko oni mówią o tym, co robią i bardzo dużo można się z tego nauczyć. Także takie odwiedziny w winnicach są rewelacyjne. Teraz degustuję tak jak pan na filmie, tylko niestety jeszcze nie swoje. Pozdrawiam. No to zdrówko. I życzę panu, żeby jak najszybciej mógł pan degustować swoje winko. No dobrze. Pokazałem wam swoje krzewy, pokazałem owoce, które są zdrowe, całkiem fajne winko się zapowiada, całkiem fajne zbiory, całkiem dobry rok. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania. I jak mówiłem, dzisiaj mamy sobotę, wrzucę film, a może w niedzielę uda mi się wrzucić ten film z winobrania z zeszłego roku u mojego dobrego kolegi w Winnicy Zielonej. Do zobaczenia w następnym filmie.